Hej, co ty tutaj robisz? Przyjechałem na ryby, tak jak ty. To ciekawe, bo ja też. A na co będziesz łowił? Na blaszkę. Na co? No, na blaszkę wahadłową. Zwariowałeś chyba. To z epoki dinozaurów jest chyba. Ciekawe więc, na co ty łowisz. Ja? Na kolację. <laughs> Nie, a tak naprawdę to na muchę. Na muchę? Nie ma teraz much, jest zimno, jest marzec. Skorzystam ze sztucznej. Okej, dobra. Dobra, cieniasie. Wyzywam cię na challenge. Okej, czemu nie?
Idziemy nad wodę i łowimy ryby. Zobaczymy, kto jest lepszy.
Oczywiście przyjmuję wyzwanie.
Do zobaczenia za 2 godziny w tym samym miejscu.
Okej, słuchajcie, ten mój drugi ja poszedł w tamtą stronę i używa tych swoich blaszek. Ja dzisiaj nowocześnie bombarda, na końcu przyponu nowa mucha, jeszcze na takie muchy nie łowiłem. Nowa muszka i spróbuję pokazać mu, gdzie raki zimują. Zobaczymy, czy coś złowi, a ja postaram się na to coś złapać i udowodnić mu, że to świetna przynęta. Dobra, biorę się za łowienie.
Okej. Mój pierwszy ja jest tam i łowi na muchę. Nie wiem, co to za dziwna metoda, ale niech próbuje. Ja osobiście preferuję blaszki. Stare, poczciwe przynęty wahadłowe. Spróbujemy na te blaszki połapać, tak jak zawsze. A co z tego wyjdzie, zobaczymy. Zobaczymy, czy on wygra, czy ja wygram, a może nic nie złowimy. Jest bardzo silny wiatr, więc może być różnie. No próbujemy, zobaczymy, kto wygra challenge. Przynęty nie będę zmieniał, bo challenge polega na tym, że ja łowię na blaszkę, a on łowi na muchę. Nie chciałbym zmieniać przynęty na przykład na gumową jakąś większą, żeby z dna połowić, bo nie będzie to uczciwe, więc próbujemy. Jest ryba, jest ryba. Okej. Oj, nie wiem, czy nie wszedł w jakąś skałę. Chyba jest w skale. Może być, że go już nie wyciągnę. O ile sam wyjdzie. Oj, jest, wyszedł. Jest, wyszedł, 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 wyszedł. Jest okej. Myślałem, że już nie będę go miał, ale wyszedł. Chodź, mały, do mnie, chodź. Znowu skała. Aj, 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 tam są chyba dziury w tych skałach i on próbuje tam uciec.
No, chyba tym razem się nie uda. O właśnie, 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 ruszy. Jest, idzie dalej, idzie, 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 idzie. Nie jest duży, jest mały. Ale waleczny był. Ale waleczny był. O, jest ryba. Na blaszkę. Musiałem ją wyholować, bo to głęboko strasznie jest. O, ładnie trzepie głową. Łapałem nisko, blisko dna, tu jest 30 metrów głębokości, więc liczę na to, że to może być dorsz. Że raczej to nie będzie żadna inna ryba. Specyficznie trzepie głową, ale to jest na pewno dorsz, bo... O, chodź, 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 chodź. O, już coś tam widać. Tak, mały dorszyk. Lekko zhaczony. Chodź tutaj. Okej, jest w podbieraczku. Także blaszki nie są wcale takie złe. Nieduży, Piękny, pięknie ubarwiony dorszyk. Nie wiem, 45 cm może. Ładna rybcia. Piękny wąs. No te metody, jak to powiedział ten mój ja drugi, są staroświeckie, są nie takie złe, bo zawsze jeszcze jednak na to można coś złapać. Zobaczymy, czy on złowi coś na muchę. Świetnie, łapiemy dalej. Witam Cię, mój wspaniały sobowtórze. Cześć! Czy udało Ci się złowić jakieś ryby? Niestety, nie udało mi się złowić żadnej ryby na muchę. A widzisz, czyli nie złowiłeś żadnej. A ja złowiłem dwie ryby, dwa dorsze na blachę.
Wow!
I jestem z tego bardzo usatysfakcjonowany.
Mega ci gratuluję. Wygrałeś challenge. Jednak nie są takie złe te twoje blachy. Gratuluję ci wygranej.
Także, tak jak widzicie, nie zawsze jest na rybach tak, że nowoczesność wygrywa, muszą być najnowsze przynęty, musi być super dobry sprzęt, mega drogi, bo tak naprawdę nie jest do końca to potrzebne. Nowoczesne metody czasami są dobre, tak jak powiedział mój sobowtór, ale nie zawsze. Na muchę nie złapałem nic, mało tego, urwałem dzisiaj zestaw, bo przewrócił się od wiatru statyw z aparatem, a ja, chcąc go ratować, położyłem wędkę, którą dopiero co zarzuciłem, i pobiegłem do aparatu. Jak już ogarnąłem aparat i wróciłem, no to zestaw był już splątany w kamieniach na dnie i nie dało się już go uratować, więc się urwał. Czasami warto próbować starych technik, warto próbować połowić na metody naszych ojców, naszych dziadków, by zobaczyć, że da się też tak łowić. Gratuluję mojemu sobowtórowi wygranej. Było fajnie Was w jakiś tam sposób może trochę rozbawić tym filmem. Mam nadzieję, że się podoba. Łowiłem na blachy, złowiłem dwie ryby. Dzień dzisiaj jest taki, jaki jest, nie ma słońca, ale jest mocny wiatr. No, udało się coś złapać. Cieszę się, że możecie być na kanale i oglądać nas tutaj obydwóch. Taki miał być wesoły dzisiaj odcinek. No i mam nadzieję, że się udał. Jest naprawdę ciężko co chwilę zmieniać czapkę, pamiętać o tym, gdzie muszę stać, gdzie muszę być, żeby ta druga postać się zmieściła, żebyśmy mogli potem się wymienić też tymi poglądami. Nie jest to łatwe, ale jest to strasznie przyjemne. Edycja potem jeszcze bardziej, zwłaszcza jak można sobie w domu posiedzieć z osobą kochaną i razem to porobić. Więc słuchajcie, dziękuję Wam za to, że jesteście na kanale, że oglądacie te filmy. Mam nadzieję, że następny będzie równie fajny.
Napiszcie, czy jest fajny i napiszcie, czy się podobał.